Zadzwoń już teraz. 0776 691. Ta atrakcyjna, zwinna, szybka i funkcjonalna nagroda Teleaudio nie sprawi ci na pewno zawodu. Podobnie jak Miodowe Lata, emitowane na antenie Polsatu już od 13 października w każdy wtorek o 20:30. No właśnie, aby wygrać samochód, trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy Miodowe Lata to tytuł nowego serialu komediowego, magazynu pszczelarskiego czy poradnika małżeńskiego? Może wygrasz właśnie ty. Wystarczy zadzwonić 0776 691.
Tu trzeba iść na całość.
To elegancko powiedziane.
No istny cyrk!
Ja nie chcę do więzienia! Ja nie chcę do więzienia!
Mamusia mnie ostrzegała.
Losowanie już 15 października o godzinie 22:45. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat na stronie 743.
Witam Was i zapraszam na program Jacek Ziobro Superstar. A w nim nie tylko pieczywo, ale pełna kultura. Bułkę przez bibułkę, a... Co z tą garścią tam było? Co?
Sojusz Lewicy Demokratycznej i Akcja Wyborcza Solidarność wygrały wybory samorządowe. Domy towarowe Centrum sprzedano za tanio i z naruszeniem prawa, stwierdził NIK. Nagrodę Nobla z medycyny otrzymali Amerykanie, których odkrycie umożliwiło powstanie słynnej Viagry. Dzień dobry, Informacje Joanna Bichniewicz, witam Państwa. Właściwie już wszystko wiadomo. Wygrali faworyci. Z nieoficjalnych danych wynika, że najwięcej mandatów we wczorajszych wyborach samorządowych zdobyli Sojusz Lewicy Demokratycznej i Akcja Wyborcza Solidarność. SLD wygrał w przynajmniej 18 miastach wojewódzkich, AWS w 12. Oficjalne rezultaty wyborów będą znane dopiero pod koniec tygodnia. Ze wstępnych danych wynika, że SLD uzyskał ponad połowę głosów w 5 dużych miastach. Oznacza to, że Sojusz będzie mógł samodzielnie rządzić m.in. w Elblągu, Koninie, Łodzi i Kielcach. Lewica wygrała także w Zielonej Górze, Opolu, Częstochowie, Poznaniu, Tarnobrzegu, Piotrkowie Trybunalskim, Gorzowie Wielkopolskim, Radomiu, Kaliszu i Pile.
Można już dzisiaj powiedzieć, że Sojusz Lewicy Demokratycznej odniósł sukces. SLD wyraźnie zwiększył swoje wpływy.
Także AWS odniosło zdecydowane zwycięstwo w kilku dużych miastach. Tak więc w Gdańsku, Krakowie, Białymstoku, Przemyślu, Lublinie i Krośnie akcja będzie mogła rządzić bez łączenia się w koalicję. Kandydaci AWS wygrali także w Bielsku Białej, Zamościu i Katowicach.
Jest lepiej, niż żeśmy zakładali, lepiej niż żeśmy planowali. Te wyniki są tak pozytywne dla nas, żeśmy odzyskali niektóre całe strefy wpływów, gdzie kiedyś decydowali tam SLD-owcy. Dzisiaj będą to ludzie prawicy AWS.
Liderzy SLD podtrzymali deklarację, że możliwe są różne lokalne koalicje, również sojuszu z AWS. Przeciwnego zdania są członkowie akcji, którzy deklarują chęć współpracy ze wszystkimi ugrupowaniami, z wyjątkiem właśnie SLD. Z wstępnych danych wynika także, że frekwencja przekroczyła 30%, czyli była podobna do tej w poprzednich wyborach samorządowych w 1994 roku. Najwyższa Izba Kontroli ujawniła raport na temat prywatyzacji domów towarowych Centrum. Według NIK-u sprzedano je za rażąco niską cenę, łamiąc do tego prawo.
NIK twierdzi, że ustalając cenę sprzedaży sieci ponad 30 domów towarowych Centrum, Ministerstwo Skarbu nie wzięło pod uwagę wartości majątku tej firmy, a wyłącznie jej dochody.
Chyba od czasu prywatyzacji FSM-u jest pod względem ciężaru, skali nieprawidłowości,
Przypomina, że według rzeczoznawców tylko trzy warszawskie placówki handlowe, Junior, Wars i Sawa, warte są prawie 200 milionów złotych. Ministerstwo wyceniło tymczasem na około 150 milionów całe przedsiębiorstwo. NIK twierdzi, że resort skarbu, nawet posługując się swoją metodą wyceny tej firmy na podstawie jej dochodów, popełnił błędy na blisko 80 milionów złotych.
nawet gdyby nie było takich sygnałów, to niewystawienie tego faktu.
Prezes Najwyższej Izby Kontroli Janusz Wojciechowski na pytanie, czy jest to najgorsza prywatyzacja w historii Rzeczpospolitej, odpowiedział.
Chyba od czasu prywatyzacji FSM-u jest pod względem ciężaru, skali nieprawidłowości powiedziałbym, że jest na drugim miejscu. Tak.
Ministerstwo Skarbu broni się, że wycena domów towarowych Centrum w oparciu o wartość ich majątku trwałego oznaczałaby konieczność likwidacji przedsiębiorstwa i olbrzymie koszty społeczne.
To jest sprzedaż majątku, który musi być ze swojej natury rzeczy majątkiem gotowym do sprzedaży. W związku z czym pracowników trzeba zwolnić i wypłacić im odprawy.
Najwyższa Izba Kontroli jest zdziwiona tymi argumentami.
Nie ma żadnego związku między wyceną metodą majątkową a likwidacją przedsiębiorstwa państwowego.
Zdaniem NIK-u sprzedaż domów towarowych Centrum należałoby unieważnić. NIK złożyła w tej sprawie wniosek do prokuratury. Ministerstwo Skarbu twierdzi, że Izba nie miała do tego prawa. Ostrzega też, że gdyby sąd podzielił argumenty Najwyższej Izby Kontroli, musielibyśmy zapłacić ogromne odszkodowanie nabywcom domów towarowych.
Warszawski sąd nie zgodził się na umorzenie sprawy Misztala i Smugi, byłych oficerów milicji oskarżonych o porwanie w 1983 roku pracowników Prymasowskiego Komitetu Pomocy Uwięzionym. Adwokaci oskarżonych po raz trzeci wnieśli o umorzenie sprawy.
Prokuratura zarzuca oskarżonym, że 15 lat temu podczas solidarnościowych demonstracji na Starówce cywilni funkcjonariusze MO dowodzeni przez Misztala i Smugę wtargnęli na teren kościelny, gdzie mieścił się Komitet Prymasowski. Pobili pracujących tam ludzi, zdemolowali pomieszczenia i uprowadzili 6 osób. Potem wypuścili ich w lesie bez dokumentów i okryć. Zdaniem obrony proces należało już dawno umorzyć. Adwokaci oskarżonych podkreślali, że wypełniali oni tylko swoje służbowe obowiązki, a cała sprawa ma podtekst polityczny. Sąd odrzucił wniosek obrony, twierdząc, że sprawa ta nie podlega przedawnieniu. Proces przeciwko byłym oficerom milicji był już dwukrotnie umarzany. Za każdym razem jednak wyższe instancje orzekały o jego ponownym rozpatrzeniu. Oskarżonym grozi kara od roku do 10 lat więzienia.
Połowa mieszkańców naszego kraju żyje w biedzie, a kilkanaście procent Polaków to wręcz nędzarze. Według Głównego Urzędu Statystycznego największym problemem jest bieda wielopokoleniowa. Na wyjście z niej dzieci z rodzin żyjących w ubóstwie nie mają praktycznie żadnych szans.
Trudno policzyć rozmiar ubóstwa, bo w badaniach przyjmowane są bardzo różne kryteria. Około 40% Polaków musi związać koniec z końcem za 500 zł miesięcznie. Ciągle brakuje im na podstawowe potrzeby, rosną więc długi i pogłębia się ubóstwo. Kilkanaście procent Polaków musi przeżyć miesiąc, mając w kieszeni zaledwie 200 zł. Najgorsze, że na wyrwanie się z biedy nie mają żadnych szans ich dzieci. Tak tworzy się bieda pokoleniowa.
To jest sprawa po prostu przekazywania genetycznie słabości organicznych wynikających z niedożywienia, z życia w ubóstwie, z niemożliwości korzystania z odpowiedniej opieki zdrowotnej. Jest to też sprawa społecznych skutków, czyli człowiek żyjący w takiej nędzy nie może zdobywać odpowiednich kwalifikacji na takim poziomie, by z tego ubóstwa wyjść.
W Polsce nie ma żadnego ustawowego kryterium, na mocy którego państwo mogłoby nieść pomoc najuboższym.
Patriarcha Konstantynopola Bartłomiej I udekorował najwyższym odznaczeniem Kościoła Prawosławnego premiera Jerzego Buzka.
Najwyższe odznaczenie prawosławia, Order Świętej Marii Magdaleny pierwszego stopnia z ozdobami, premier protestant dostał za dobrą współpracę rządu z Kościołem. Udekorował go sam patriarcha Bartłomiej I, honorowy zwierzchnik światowego prawosławia, który właśnie przebywa z wizytą w Polsce. O odznaczeniu Jerzego Buzka zdecydował Święty Sobór Biskupów Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego.
6 miliardów dolarów zainwestowały od początku roku w Polsce zagraniczne firmy. Pod tym względem jesteśmy liderem w Europie.
Co ciekawe, zagranicznego kapitału nie odstraszył od inwestowania w Polsce nawet kryzys w Rosji.
Inwestorzy przede wszystkim wycofują się z giełd, a to jest już całkiem inny temat w porównaniu z bezpośrednimi inwestycjami zagranicznymi. Poza tym polskie powiązania z Rosją nie są tak silne jak z Unią Europejską na przykład.
Duzi zagraniczni inwestorzy to przeważnie optymiści. Badani przez Państwową Agencję Inwestycji Zagranicznych twierdzą, że Polska to kraj dla nich przyjazny. Co więcej, ponad 80% z nich uważa, że w przyszłości ich firmom będzie się wiodło jeszcze lepiej niż teraz. Duża w tym zasługa nie tylko rządu, ale i władz samorządowych, z którymi inwestorom dobrze się współpracuje. Świetne samopoczucie inwestorzy tracą natomiast, gdy muszą jeździć po polskich drogach. W tym roku stan polskich dróg ocenili jeszcze gorzej niż w ubiegłym.
Ponad godzinę temu w Brukseli zebrała się Rada Ambasadorów NATO, która ostatecznie ma zatwierdzić decyzję o przeprowadzeniu nalotów sił sojuszu na serbskie cele w Kosowie. Zdaniem obserwatorów atak ma nastąpić w ciągu najbliższych 48 godzin.
Tak zwany rozkaz aktywujący działanie sił sojuszniczych musi zostać uzgodniony przez wszystkich członków NATO. W ostatniej chwili swoją zgodę miały wydać Portugalia, Niemcy i Włochy. Decyzja NATO otworzy drogę do podjęcia w każdej chwili nalotów na serbskie cele wojskowe w Jugosławii. W tym momencie ponad 400 samolotów, które mają brać udział w nalotach, znajdzie się pod rozkazami naczelnego dowódcy wojsk sojuszniczych w Europie, amerykańskiego generała Wesleya Clarka. Clark sam wybierze chwilę rozpoczęcia ataku, uwzględniając również takie czynniki jak pogoda. O swej decyzji poinformuje wcześniej sekretarza generalnego NATO Javiera Solanę. Pokój usiłuje uratować jeszcze amerykański wysłannik Richard Holbrooke, który ponownie próbuje skłonić jugosłowiańskiego prezydenta Slobodana Miloševicia do podporządkowania się rezolucji ONZ i wycofania serbskich sił bezpieczeństwa z Kosowa. Wszystko jednak wskazuje na to, że już nic nie zmieni postanowienia serbskiego dyktatora.
Tymczasem prezydent Borys Jelcyn niespodziewanie skrócił wizytę w Azji Środkowej i wrócił do Moskwy. Kreml utrzymuje, że Jelcyn jest tylko przeziębiony.
Była to pierwsza od marca zagraniczna podróż Jelcyna. Wczoraj podczas powitania w Uzbekistanie blady i wyraźnie niedysponowany Jelcyn w pewnym momencie omal nie upadł. Podczas maksymalnie skróconych rozmów i podpisywania dokumentów rosyjski prezydent zachowywał się sztywno i prawie w ogóle się nie odzywał. Zdaniem dziennikarzy ledwo kojarzył, co do niego mówili jego doradcy. W sąsiednim Kazachstanie zamiast planowanych 2 dni Jelcyn zabawił raptem kilkadziesiąt minut i w trybie pilnym wrócił do Moskwy. Wizyta w tej republice odkładana była dwukrotnie z powodu politycznego i finansowego kryzysu w Rosji.
Rozwiązał się worek z tegorocznymi nagrodami Nobla w dziedzinie medycyny. Wyróżnieni zostali trzej amerykańscy naukowcy, których badania przyczyniły się m.in. do wyprodukowania słynnej Viagry. Nagrodę w wysokości blisko $1 000 000 otrzymają Robert Furchgott, Louis Ignarro i Ferid Murad. W uzasadnieniu Sztokholmski Instytut wyjaśnił, że nagrodę przyznano za odkrycie dotyczące roli, jaką może pełnić w organizmie tlenek azotu, substancja powszechnie występująca w przyrodzie, ale kojarząca się zwykłym ludziom głównie z zanieczyszczeniami powietrza. Amerykańscy uczeni odkryli, że tlenek azotu pełni bardzo ważną rolę w naszym organizmie przy regulacji pracy naczyń krwionośnych i czynności mózgu. Jest tak zwanym transmiterem, czyli nośnikiem informacji pomiędzy poszczególnymi neuronami. Odgrywa także rolę w procesie utrwalania informacji w pamięci. Co ciekawe, badania nagrodzonych naukowców otworzyły podstawę do stworzenia najsłynniejszego obecnie leku na potencję – Viagry. Autor szatańskich wersetów nadal nie może spać spokojnie. O 300 tysięcy dolarów do prawie 3 milionów wzrosła nagroda za zabicie pisarza Salmana Rushdiego, którą ufundowała irańska fundacja religijna, doniosły dzienniki irańskie.
Podwyżka nagrody ma na celu zachęcenie do wykonania wyroku śmierci wydanego na pisarza 10 lat temu za napisanie książki Szatańskie wersety, którą duchowni muzułmańscy uznali za bluźnierczą. Od czasu ogłoszenia przez ajatollaha Chomeiniego wyroku Rushdie ukrywa się w Wielkiej Brytanii.
Podniesienie nagrody za głowę pisarza jest zaskoczeniem, gdyż wcześniej Teheran zapewniał, że nie zamierza już wyrządzać krzywdy Rushdiemu, co umożliwiło normalizację stosunków irańsko-brytyjskich. Ostatnio poważne napięcie panuje także między Iranem a Bonn w związku ze skazaniem niemieckiego biznesmena za jego związek z Iranką na karę śmierci. Taką karę przewiduje prawo irańskie dla niewiernych, którzy utrzymują kontakty seksualne z muzułmankami.
Życie jest piękne Roberta Benigniego uznane zostało za najciekawszy film Warszawskiego Festiwalu Filmowego.
Życie jest piękne opowiada o miłości i Holokauście. Pierwsza część filmu to liryczna komedia pomyłek. Bohater, żydowski chłopak Guido, przybywa ze wsi do toskańskiego miasta, gdzie zdobywa miłość ślicznej nauczycielki. Obydwoje postanawiają się pobrać. Drugi etap rozgrywa się w obozie zagłady. Bohater nie przyjmuje do wiadomości grozy sytuacji. Wmawia sobie i dziecku, że regulamin obozu to tylko gra na punkty, a wojenna rzeczywistość to zabawa. Roberto Benigni swoim reżyserskim debiutem podbił serca nie tylko polskich kinomanów. Wcześniej jego film zdobył nagrodę jurorów na festiwalu w Cannes, a także wszystkie możliwe nagrody włoskich krytyków. Tegoroczny festiwal filmowy był prawdziwym rajem dla kilkudziesięciu tysięcy koneserów kina. W stołecznych i krakowskich kinach można było obejrzeć ponad 50 premier filmowych z całego świata.
A kolejne wydanie informacji o 23:05. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.